Sezon tatrzański czas zacząć. Jesteśmy na parkingu przy Dolinie Żarskiej i idziemy na legalny jeszcze, znaczy przez całą zimę legalny do zdobycia szczyt Baraniec, Żarska Chata, bo większość szlaków w słowackich Tatrach jeszcze jest zamkniętych, ale ten nie. Zaskoczyło nas to, że w ogóle, albo prawie w ogóle śniegu nie ma w górach. Myślę, że trochę tam będziemy mieć okazję przejść po białym, ale chyba niedużo. Można założyć, że już jesteśmy w piętrze, w piętrze kosodrzewiny, chociaż gdzieniegdzie takie kikuty jeszcze stoją. Taki punkcik widokowy. Punkcik widokowy na ten grzbiet Jałowca. No, pierwszy punkt pośredni zaliczony. Holy Wierch, Goły Wierch, tysiąc siedemset piętnaście. Tu też krokusy, jak na Polanie Chochołowskiej, z widokiem na niskie Tatry. Stoję na pierwszej kulminacji w grani. Tu właściwie jest dopiero wierzchołek tego gołego wierchu. Nie tam, gdzie to rozdroże. To jest Dolina Trnawska przed nami. Ten grzbiet opadający z Barańca w kierunku doliny, właściwie ujścia Doliny Jamnickiej Raczkowej. Ten przed Barańcem bezpośrednio to jest Szczerbawy Baraniec. No i tu mamy fajny widok na otoczenie Doliny Żarskiej. Tam zza grzbietu wyłania się, wyłaniają się dwie z trzech kop, Hruba Kopa, Banówka, Przysło Białowieckie i cała ta granie. Przed nami małe śnieżne podejście, co nieco strome, więc wyposażyliśmy się w raki i fruwamy. Tam z dołu było widać, że tego śniegu trochę jest. Może się uda dojść po śniegu na Baraniec. Zobaczymy. Dochodzimy do Drugi właściwie razem z Gołym Wierchem takiej kulminacyjki przed Barańcem. Trochę śniegu jest, więc fajnie się idzie w rakach. Piękna pogoda. Baraniec widać, obelisk na Barańcu widać, aczkolwiek pewnie nie na tym filmie. Przekroczyliśmy tysiąc dziewięćset metrów. Na szczyt trochę ponad dwieście i powiedzmy gdzieś koło kilometra. Jest szansa, że się doczłapiemy za czterdzieści minut. Dotarliśmy na poziom dwa tysiące. Jeszcze zostało trochę powyżej stu. I tu się nam otwierają piękne widoki. Znaczy no, poszerzają się, bo w stronę Banówki widok już był wcześniej. Ale te zawraty małe, wielkie. Oczywiście trzy kopy teraz już widać w całości. Hruba Kopa, Banówka, Jałowiec. Tam widać na horyzoncie Małą Fatrę, a wcześniej Góry Choczańskie. No i tutaj piękny widok stale na niskie Tatry. No, zbliżamy się powoli do poziomu dwieście. Taki epizod bardziej skalistego terenu, a tam za najbliższą granią pojawił się Siwy Wierch i Ostra. Tego jeszcze dzisiaj nie było. Ludzi sporo. Z dołu od strony Żarskiego Sedla też widzę podchodzą. Tam to jest nasza dalsza trasa. Wygląda na to, przynajmniej na podejściu na Smrka, że praktycznie nie ma śniegu też. Nie wiemy jak na zejściu na przełęcz, no ale to się okaże za chwilę. Rohacze, Wołowiec, Jarząbczy, Jakubina, Starorobociański, Tatry Wysokie.
A w drugą stronę całe to otoczenie Doliny Żarskiej. Iście na przełęcz między Barańcem a Smrekiem jest co nieco strome, ale na ten moment też wygląda, że praktycznie pozbawione śniegu. No jeden tam taki fragmencik na samej przełęczy, a podejście na Smreka też chyba nie będziemy musieli iść po śniegu, czyli zakładać jakiegoś oprzyrządowania. Jedynie później z Żarskiego Sedla, ale tam się idzie fajnie, to się założy raki i się pójdzie. Dochodzimy do przełęczy Jamina. Uwaga, żeby nie zjechać do strony Doliny Jamnickiej. Musimy zrobić jakieś fotki. Tam jest podejście na Smrek, które się będzie zaczynało za chwilę. A tam jest dolina i Otargańce. Tu mamy taką przeszkodę do obejścia. Można by próbować w rakach i z czekanem, ale jakby to miało sto metrów ten jęzor, a mo dziesięć. Jest. No, wspinaj się, wspinaj. Osiągamy kopułę szczytową Smrka w dziewięćdziesięciu pięciu procentach do zdobycia bez chodzenia po śniegu. Jakieś bardzo śladowe ilości. A tam na szczycie coś śniegu jest. Widać teraz podejście na Rohacza Płaczliwego. To już tak wygląda, jakby było poza tym śniegiem.
Na zejściu ze Smrka mamy tu takie pole śnieżne, które aktualnie pokonujemy, ale śnieg nie jest zmrożony, nie jest też przepadający. Idzie się po nim fajnie, wbijając pięty jako pierwsze. No i zbliżamy się z każdym krokiem do Żarskiego Sedla. Pomiędzy Smrkiem a Żarskim Sedlem jeszcze są trzy inne przełęcze, chyba nienazwane i na szczęście nie tak głębokie jak ta między Barańcem a Smrkiem. Więc tutaj zejścia i podejścia jest niewiele. Najwięcej śniegu właśnie utrzymuje się w rejonie tych przełączek. No ale jest go na tyle mało, że w większości można spokojnie to obejść. Ten fragment też oczywiście. Można oficjalnie uznać, że już żadnych podejść dzisiaj nie będzie. Już te wszystkie kupki siana przed Żarskim Sedlem się skończyły. Schodzimy w dół parę metrów i dochodzimy do przełęczy. Tu jest tak fajnie podzielony ten Rohacz Płaczliwy, pół w śniegu, pół bez. Puszczamy Żarskie Sedlo, schodzimy do schroniska na krótką przerwę, a później do auta. Kawałek po śniegu teraz będziemy szli. Kończymy chyba przejście pola śnieżnego w tym kotle pod przełęczą Żarską. Chociaż na pewno to nie wiem. Jeszcze chyba też dalej pójdziemy trochę po śniegu. No, ostrożnie, żeby się nie zapadamy się. Teraz musimy Poszukać szlaku. Musimy się skierować na piarki. Schodzimy z progu górnego piętra Doliny Żarskiej. Teraz będziemy szli wzdłuż takiej większej z tych dwóch dolinek bocznych, Wielkie Zawraty, która podchodzi tam pod grzbiet Banówki i Trzech Kop. Tam jest rozdroże, odejście szlaku do właśnie na Smutne Sedlo, a my już w dół, czyli tu już się ten śnieg na szlaku będzie kończył powoli. No, tu mamy taki bród do przejścia. Dość taki ambitny. No, ale się udało bez przeszkód. Takie spotkanie na szlaku. Trzeba ominąć delikatnie. Będzie sobie odchodzić. Schronisko za niedługo, ale jakoś go dalej nie widać. Ale za to widać piękny widok na trzy kopy i hrubą kopę. Hruba kopa, trzy kopy. Niepostrzeżenie dochodzimy do górnej granicy lasu. Jesteśmy na poziomie tysiąc pięćset. Zaraz będziemy wchodzić między drzewa prawdopodobnie. Tam po drugiej stronie, na zboczach Barańca, jeszcze widać, że na tym, na tej wysokości jest śnieg. A na szczycie go było tyle, co kot napłakał. To przejście od szczytu Barańca w kierunku Smrka teraz się wydaje takie niepozorne, a było co tam drałować. Był się czerwony daszek, rzeka, potok, mostek. Nieomylny znak, że dochodzimy do Żarskiej Chaty. Jest godzina czwarta.
My schronisko po w przerwie na piwo i lecimy do parking. Jeszcze nam zostało ponad godzina. Tu pisze pięć dwieście osiemdziesiąt cztery do przejścia. Idziemy szlakiem niebieskim, nie drogą, która jest tam po drugiej stronie rzeki. Ktoś tam zjeżdża na hulajnodze. Schronisko jest niewiele wyżej niż my, nic my nie zeszli na ten moment. Widać jakieś lawiny schodzące, znaczy kiedyś schodzące już lawiniska z Sarafiowego żlebu. No i trzy kopy i smutne sedlo. No i deszcz zaczął padać. A rzeczka się malowniczo wije. Na razie to tego jeszcze nie można nazwać deszczem, no ale spróbujemy wziąć na przetrzymanie. Przestało padać. Cały czas jesteśmy wysoko nad tą rzeką i wysoko nad drogą, ale myślę, że za chwilę zaczniemy schodzić, tak by to z mapy wynikało. Przed nami widok na Przysłop Jałowiecki i na ten żleb, którym zeszła kiedyś lawina stulecia i prawie że nie zmiotła schroniska. Na mostek nad potokiem. Za chwilę powinniśmy się połączyć z drogą asfaltową i już tą dróżką dojdziemy na parking. To jeszcze jest kawałeczek.